Dzisiaj Minecraft Bed Wars. Taki piękny tryb. Piękny ja. Ale ty nie. Zostaw suba i lajka. Zaczynamy. I przy okazji Jezus nas odwiedził. Jezus. Oczywiście wybieram najlepszy możliwy kolor, jaki można mieć, czyli biały. White power. No i dobra. Dzisiaj bez podchodów. Naszym celem jest wygrywanie. Nie tak jak ostatnio bawiliśmy się, wszystko powoli, dzisiaj pełen speed. Lecimy z nimi, lecimy. Oczywiście co, drewno, wełna. I na szybko łóżeczko zabezpieczamy. No i dobra, diamenty. Nie będzie są ludzie, a jest nas tylko trzech. Jest niebieski i co? Szary. Dobra. Idziemy szukać pierwszej osoby. Dobra, pierwsze diamenty. Idziemy po emeraldy chyba, tylko nie wiem, czy jeszcze są. Czerwony, czerwony, czerwonego nie ma. Jakiś most jest. A, tak. Pode mną jest chłop, o. Proszę. To my się ulatniamy.
12 o'clock midnight.
Tu jest chłop. Żelazny. Dawaj go, dawaj go, dobrze. Mamy 9 emeraldów, ładnie. Wracamy na chwilę do siebie. Ulepszenia, to co? Zbroja. Kuźnia. I co? Dobra, jakiś tam graczy. I z emeraldów to zbroja i mieczyk pójdzie. No i dobra. Odkładam, to odkładam. Wszystko mamy oprócz łuku, a łuk nam raczej. Ja i mój cel to jest inna historia. O, znowu się spotykamy. W tych samych warunkach. Ole, poleciał.
Dobra, dzięki. No i dobra. Easy, easy. Dobra. Tam jest niebieski. O, chłopac wyszedł. Który wyszedł? Został niebieski, dobra. A my idziemy w stronę niebieskiego. Tak, tak. Dobra. Cześć. Odbiłem twoją kulkę śmierci! I ciebie zabiłem. Dobra, easy. Let's go, let's go, let's go. Ja pierdolę, kto to budował. Mhm, nie, tak nie chcę. Dobra. Jest mocno, jest mocno. Jest stabilnie, nie jest w ogóle. Szybko się chłop regeneruje. Nieładnie. Mi się HP nie nadąża regenerować. Ja pierdolę, spadłem. W najgorszy możliwy sposób. O, najlepsza taktyka. Najlepsza taktyka. Tak, tak, ja też tak robię. To jest... No prawie 360 zrobiłeś, chłopie. Jesteś the best. No dobra. No i okej. Wracaj do mnie. No i koniec, koniec. Mamy pierwszą mapkę, pierwsza wygrana. Go next! Kolejna mała mapka. 4 osoby. Drużyna biała. Dobra. A tak z ciekawości, ile kosztuje TNT? 4 zł. Dobra, inna taktyka trochę. Speedrunujemy to. Dobra, idziemy w lewą stronę. Dobra. Tego łóżka tam nie ma. Dobra. Dobra, nie ma jednego.
No, co ty dupisz? Dobra, załatwiony. Jest! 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 Ha! Nie no, jak ja to zrobiłem. Aj, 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 jestem się dumny. Nie mam strzał. Nie mam strzał. A chłop tu jest. Kurde. Dobra. Bye, bye. See ya. Gdzie jest niebieski teraz? Tak, tam był zielony, tu jest ten, tam. O, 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 widzę go. Dobrze. Ha! Aj, aj, aj! Kurde, jaki ze mnie snajper! Ale to jest super! Mamuśku! No nie! Kurde, tak blisko! Ale wojna, ale wojna, ale wojna, niedobrze! Kurde! Nie ma go. Uff. Ale to jest wyniszczenie teraz, końcówka, no nie. Nie, to kupiłem, jakaś potka, wysokie skakanie, po cholerę mi to. TNT, TNT, TNT is... Dobra. TNT będzie dobrze. Złote jabłko, TNT, nie stać mnie.
Jezu, remis! Ale to będzie walka, no nie, te złote jabłka, nie zdążyłem go zjeść. Nic więcej nie zdziałam. O kurde! Ale to był skill! Ale ta rundka jest dobra. Nawet jak ją przegram, będę z siebie dumny. No nie, bij mnie, frajerze. Chodź tu, chodź tu, chodź tu! O, ale mnie... Czy mu 0 HP pokazało, jakim prawem ta paruwa jeszcze może żyć. Dobra, mam cię z głowy. Teraz idę po ciebie. I coming for you! Wszystko albo nic, ku chwale. No! No nie! Nie! O kurde, dobra, po tamtej mocnej arence zaczynamy kolejną, muszę trochę ochłonąć. Uff. Jasna cholera. Ale było maśno. Maśno fest, jak się to kiedyś mówiło, nie? <laughs> Czuję się jak boomer. A, dobra. Łóżko. Idziemy po diamenty. Mamy 3 drużyny do pokonania. O, różowy. O! Ajajaj! No! Ile ty żyjesz? Oj, ne, ne, ne. Bajer. Ma budowanie, czego opuścił grę. No i dobra. Dla pewności mu łóżko rozwalę, bo chłopa, no naprawdę takich rzeczy. Nie ma go. Trzeba po kolejnych lecieć, co tam jest. Nic, to idziemy na środek. Dobra. Jednego mniej. Tam jest niebieski.
O, też tu jest. Mhm. Mhm. Ale gówno! O, w dupę strzała mi się skończyła. No i dobra. No co jest z tą walką pierdoloną? No co jest? Nie mogę, nie mogę. Już mi się gotuje, no w środku tyle emocji, no tak się gotuje, no nie mogę, nie wytrzymam. Ile ta gra dzisiaj, jak mnie ona wkurza. Mogę, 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 mogę! On se obsydian zrobił już. Co za... Chłop! No nie, tu gówno zrobię bez obsydianu, no tylko tyle, że go zabiłem. Kilo diamentowy potrzebuję, bo frajer się zabudował. No nie wytrzymię. Pierdolony bunkier buduje. No nie, Niemiec, Niemiec, no. Gdyby ci stara do łóżka zesrała, nie wiem. No w dupę! Ja po te emeraldy zbierałem, a teraz spadłem. No nie, ja nie czuję się dobrze. O kurde. Szybkie ręki, tak, szybkie ręki. Jakiś kuźwa bob budowniczy z Niemiec. Cholera jasna. No cholera rozjuszył mnie. No rozjuszył mnie chłop strasznie. O, spotkaliśmy się. Papa. On przyszedł do mnie, ale ma żelazny sprzęt i on czeka. Kuba jest the best. Podoba mi się jego nick. Ej. O, SMS-a dostałem. Poczytam sobie, poczekajmy na spokojnie, na spokojnie. Nie widzę go, nie widzę go. Nie widzę go. Nie widzę go. Aj, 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 karamba! <laughs> Ajajaj, coś mi ten cel się naprawił, naprawdę jest ostro, jest w tym odcinku ostro. Strzelanie z łuku to jest... No jestem snajper elite, normalnie ciach, pach, rych, pych, nie ma klienta. I po kolei leżeć. <laughs> Ale ja jestem mocny. Zaraz dechnę, jak tak gadam. Jestem, rana wyczekanie, jestem mnichem, jestem mnichem. Tam spokojnym kwiatem lotosu i tak dalej, i tak dalej. Pociągiem pełnym mnichów tybetańskich, nie wiem. Jest easy, easy, na spokojnie. Ale dobra, jeszcze, tak, jest ta niebieska parówa. Jest ta niebieska parówa. Dobra, nie ma jej. 18 punktów HP. Dobra, spadł. Dobra, mamy to. Mam niespodziankę dla ciebie. Jest! Chłop wyszedł na mój widok, nie no. To było potężne. To trzeba powiedzieć, to było potężne, został ostatni. Tam jest chyba. Uff, ale mi aż gorąco, no nie, no. Jakie mocne arenki w tej... Fu, jakie mocne mapy. Złote jabłka. Mhm. Jednak się spodziewa. Mhm. To będzie ciężka gra. O, golema se kupiła. Boże święty. He! Spodziewałaś się tego? Ona ma regenerację na wyspie. Dobra, nie ma golema przynajmniej. Uff.
No, już się... Jest, on, jest, pojawiła się, dobra. Chłop spadł, no i dobra. 14 szmaragdów mi dał. Jasno, cholera. Dobra, sklep, to tak, ender perły, gąbka i skillofów, trzeba diamentowy. Boże, ile miał rzeczy. Dobra, robię to. No, kurwa, naprawdę. O. Strzał nie zabrałem i tu jest ten problem. Już miałem wszystko ładnie zaplanowane. Nie mam strzał, cholera jasna. I co zrobiłeś najlepszego, bambusie? Powiedz mi. Co osiągnąłeś? Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Dziwnie bije chłop. Nie wiem, ta gra mnie oszukuje. Od tak dawna. I tak podczas montowania tego filmu chciałbym, żebyś spojrzał sobie na jego HP. Gdy on rzuca Ender Perłą, HP mu nie spada, z 9 jest na 9. Jak go bije, HP jest w okolicach 0, ale nigdy on nie ginie. To jest naprawdę coś ciekawego. Nie wiem, czy ten chłop nie miał wspomagaczy. Teraz tak to patrzę, to no nie wiem, jak ja to przegrałem. Może był po prostu dobry, albo coś jest nie tak, ale ile razy mu w tym materiale HP było około 0? Ile on przyjmował ciosów na zbroję, na swoje ciało i on dalej żył. No nie chciał umrzeć. Wiem, że co chwilę je te złote jabłka, ale te złote jabłka nie dają aż takiej regeneracji HP i takiego poziomu HP, żeby on mógł przyjmować tyle ciosów. To jest niemożliwe.
No. Miecz mi nie chciał się zabrać. No nie wytrzymam. Jedyny sposób, w jaki udawało mi się go zabić, to jest zepchnięcie. Każdy pojedynek 1 na 1 przegrywałem. Każdy. Bo nie mogłem mu zdjąć HP. Do końca, ale jak spadał, to bez problemu. Mogłem go zabić tylko zepchnięciami, ale nie wpadłem na to podczas grania. Ile to ma HP? Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Ta gra jest jakaś popierdolona. Żeby chłopa nie można było zabić. Na przykład teraz jest pięknie to pokazane. Chłop ma 0 HP. Chłop ma 0 HP i co? Nie umiera. Te HP mu się utrzymuje na punkcie 0. I potem jestem zdania, że nie dało się tego wygrać. Dobra. Ciężko, ciężko. Znowu gąbkę położył. Boże święty, co za frajer. Oczywiście zachęcam do zostawienia komentarza, co o tej całej sytuacji uważacie. Jestem ciekawy waszej opinii. Co o tym myślicie? Naprawdę jestem ciekawy, bo tyle, co mnie tu emocji kosztowała ta gra. Dawno tyle gra mnie nie kosztowała. Rozgrywka w sumie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Zjem te złote jabłka i na gówno dałem. Jem te złote jabłka i nic. I nie wiem. No nie wiem, nie wiem, miał 0 HP. Cały czas mu się 0 HP pokazywało. Cały czas, cały czas. Ta gra jest oszukana. Nie wiem, kończę z tą grą. Kończę 50 minut jednego mapy. O, haksy.